Jest piątek po apelu.
I teraz będziemy przeprowadzać wywiad z naszymi gośćmi, czyli panią Benią i Wiolą, w ramach, w ramach projektu Serviam on Tour.
Tak, zapraszamy.
Dobrze, to przede wszystkim chciałobyśmy zapytać, jak wygląda wasz dzień?
Nasz zwykły dzień. Jak wygląda, Wiola, nasz zwykły dzień? Opowiemy? No to e, rano wstajemy. Kto budzi cię?
Mm, Kasia.
Kasia albo inny asystent. E, I idziemy razem na warsztaty, co nie? E, później e, zależy, czy to jest właśnie dzień pracy, czy dzień wolny, ale tam przygotow- sprzątamy, przygotowujemy posiłek, e, wracamy z warsztatów, co nie? I kto cię przyprowadza znowu?
Mm, Agnieszka.
<laughs> Na przykład Agnieszka. <laughs> I później e, właśnie zależy, bo jeżeli to jest weekend, to właśnie razem gotujemy, a jeżeli to nie jest weekend, to jakiś asystent przyrządza pyszny posiłek i siadamy razem do obiadu, co nie? Wiola? Siedzimy razem przy obiedzie, długo siedzimy zawsze razem przy obiedzie, strasznie długo siedzimy, bo Artur długo je, co nie? To jest straszne, no ale dobra. E, siedzimy razem przy obiedzie i później sprzątamy. I na przykład w poniedziałek kto sprząta?
Ja.
No powiedz normalnie.
Ja.
Wiola sprząta w poniedziałek i każdy ma swój dyżur i, i robimy to też razem. I później razem spędzamy popołudnie, jakoś odpoczywamy po całym dniu, co nie? I coś jeszcze wieczorem się dzieje specjalnego? Hmm?
Brat jest najważniejszy.
Idziemy do kaplicy, po co?
Modli się.
Modlić się, wieczorem się modlimy, myjemy, idziemy spać. Normalnie tak i sobie spędzamy razem czas. Wieczorem jeszcze jakieś takie leżenie na kanapach jest czasem, nie? No.
A, a co lubicie robić w wolnym czasie, tak poza warsztatami, kiedy nie macie nic zaplanowane, to co wtedy robicie?
Mhm. Mówisz? <laughs> Co lubimy wiele razem robić? Ty lubisz, jak ktoś cię porwie. Gdzie cię porwie?
Tylko wiem.
Do kawiarni albo gdzieś, nie? Jak jest porwanie.
Do Ewuni pojechać.
Do jakiej Ewuni?
Do mojej siostry.
Aha. Siostry twojej? No właśnie, lubimy być, lubimy sobie wychodzić gdzieś na miasto, yy, albo, albo po prostu sobie spędzać jakoś razem czas, albo chodzić na spacery, albo, albo nic nie robić też często. <laughs> U nas wbrew pozorom się bardzo dużo rzeczy dzieje, więc jak możemy nic nie robić, to bardzo chętnie z tego korzystamy.
Okej.
<laughs>
Mhm.
Mhm. E, A teraz jeszcze pytanie do Bernadety. E, Co było taką twoją motywacją, co cię skłoniło, żeby zamieszkać właśnie w Arce, żeby podjąć się e, tej współpracy, tego wolontariatu?
Mhm. Dobra, więc y, ja skończyłam e, technikum i w sumie w życiu, w sensie jak się uczyłam, to nie szło mi jakoś tam świetnie i wspaniale. Byłam takim mniej więcej średnim uczniem, prawda? E, no i nie wiedziałam za bardzo, w którą stronę iść. E, no to miałam jakieś parę pomysłów, ale to nic nie było takiego konkretnego. I stwierdziłam, że zrobię sobie rok przerwy, żeby to było, w sensie właśnie, żeby sobie coś przemyśleć, a może niekoniecznie pójść na studia, bo często czasami się wydaje, że trzeba pójść na studia, a w ogóle nie trzeba pójść. I dlatego Arkę znałam gdzieś tam ze słyszenia, trochę też poznawałam już właśnie jakichś ludzi po drodze i sobie pomyślałam, no w sumie, w sumie spoko, w sumie to pociąga, żeby sobie żyć tak normalnie z osobami z niepełnosprawnością, bo wcześniej właśnie miałam takie doświadczenie takich wolontariatów bardziej akcyjnych, wyjazdowych i bardzo, najbardziej właśnie lubiłam te momenty, kiedy było tak naprawdę normalnie i domowo. I to mnie jakoś bar- najbardziej właśnie cieszyło i stwierdziłam, że kurczę, skoro jakby masz, mam taką możliwość, już nigdy nie będę taka młoda i w sumie ten rok nie zmieni jakoś niczego raczej w moim życiu, a może tylko najlepsze, no to właśnie poszłam sobie do Arki. I w sumie to było ciekawe, bo właśnie byłam taka młoda i dostałam dużo bardzo zaufania do mnie. I, i też często właśnie jakieś odpowiedzialności dostawałam już, co było jakieś zaskakujące, ale naprawdę dużo się nauczyłam takiego, zaraz ci powiedzą, <laughs>
Oni się nazywają się. Powiecie o sobie.
takiego właśnie takiego życia, w sensie no jak różne rzeczy ogarnąć i jak ogarnąć dom i jak też się ogarnąć w relacjach, prawda, z różnymi osobami, no bo to tak jest, że się mieszka po prostu, w sensie przychodzisz mieszkać z obcymi osobami i, i stajecie się sobie bliscy. No i to czasami jest droga przez łzy, ale generalnie bardzo piękna i, i bardzo dobra w życiu dla mnie. I, i później można właśnie być koleżankami i jest spoko, nie? Teraz możesz się zapytać, jak się nazywają.
Jak się nazywacie się?
Ja jestem Ala.
A ja jestem Karolina. <laughs> Tak, no to <laughs> to jest Marek i Mateusz.
A oni?
Zaraz.
Tak, za kamerą. No dobrze, to dziękujemy za wywiad, dziękujemy za poświęcony nam czas.
Dzięki.